Uwaga! Od dwudziestego października Allegro wprowadza nowe zasady komunikacji po zakupie. Mają one za zadanie uporządkować wiadomości z kupującymi i wyeliminować powielające się wiadomości. Nie będzie można już wysyłać maili, które dublują automatyczne powiadomienia od Allegro, czyli na przykład o statusie zamówienia, numerze przesyłki czy wystawionej fakturze. Niedozwolone będą też prośby o zmianę komentarza, przypomnieniu o płatności lub ponownym przesłaniu dokumentów. Nie oznacza to jednak, że kontakt z kupującymi zostanie całkowicie ograniczony. Sprzedawcy nadal będą mogli odpowiadać na pytania i reagować na nie w centrum wiadomości. Faktury i paragony trzeba będzie dodawać bezpośrednio przez system Allegro albo przez A P I, a Allegro samo będzie informowało kupujących o tym, że dokument został dodany. Nowe zasady mają uprościć komunikację, zwiększyć bezpieczeństwo i zapewnić większą przejrzystość. Dla sprzedających oznacza to mniej pracy i mniej błędów, dla kupujących oznacza to większe zaufanie i porządek w komunikacji. Od października Allegro zacznie monitorować takie wiadomości. Początkowo sprzedawcy, którzy będą łamać regulamin, dostaną upomnienia, natomiast od pierwszego kwartału dwa tysiące dwudziestego szóstego roku wiadomości te zostaną blokowane automatycznie, co oznacza, że nie trafią do kupujących. A w przypadku powtarzających się naruszeń może to wpłynąć na ocenę jakości sprzedaży. Dlatego sprawdź już teraz swoje autoryzacje i integracje tak, aby były zgodne z nowymi zasadami komunikacji.